Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie z Lilką i z Aśką. Słuchajcie, dziewczyny są jeszcze w domu pustelnika. Jest już poranek, zaraz się stąd zbieramy i w ogóle tak się zastanawiam, dlaczego nie macie paznokci. Przecież ja Wam dawałam takie z modów. No cóż, może dziewczyny na noc, słuchajcie, ściągają paznokcie <laughs> do snu. Okej, nieważne. O, dziewczyny o czymś śnią. Lili tutaj o jakimś tym radiowozie policyjnym, a Aśka chciałaby występować na scenie. Dobra, kochani, zaczynamy rozgrywkę. Ostatnio skończyliśmy, na czym skończyliśmy? Nie mam pojęcia, bo ja, kurczę, słuchajcie, jestem strasznie, strasznie do tyłu, jeżeli chodzi o moje serie. Motyl. Czekajcie, czekajcie, bo my chyba tutaj skupialiśmy się ostatnio na złapaniu tego pięknego, pięknego błędnego ognika. Dokładnie o to mi chodziło. Mamy tego błędnego ognika. Lili, ty wstałaś pierwsza. Wiecie co, dziewczyny, zjedzcie sobie jeszcze tu śniadanie. Fajnie by było. Asiu, jak ty wstajesz, to możesz sobie od razu skorzystać. Lili, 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 Lili. Nie, nie, nie do domu. Chodź, tu już coś śmierdzi. Ugotuj coś na śniadanie. Wiecie co, dziewczyny, jajecznica, tak? Po prostemu, po prostemu. Jajecznica na śniadanie. Raz, raz zjecie sobie coś. Czy ja mu mogę to sprzątnąć, bo to nie mogę mu to...
Maya.
Nie mogę?
New beam.
Mogę, pewnie, że mogę.
Shorg.
Już wzięłam. Lili, już to wzięłam. Lili, Lili, już to wzięłam.
Oh, Lumba.
Lili, nie udawaj, że mnie nie słyszysz. Znów wytwarzanie.
Yes,
Asia, wiesz co? Lilka zrobi tutaj to śniadanie. Dasz radę tam? To... Dobra. A ty jeszcze mogłabyś zebrać wszystko. Czy jak ja raz kliknę, to zbierzesz? Nie, pewnie nie. Pewnie... Nie, bo tam było zbierz cały plon. Dobra. Ty nie masz w ogóle umiejętności takich, kurczę, ogrodnictwa w ogóle chyba nie potrafisz. O, nie potrafisz ogrodnictwa, tak. Pokaż no się tutaj, kobieto. Gdzie jest to ogrodnictwo? No nie, nie za bardzo. Tutaj Lili dominuje w tej kwestii. Dobra, tu coś mamy, nie, ale tu coś jest. Weź to wszystko zbierz, bo to się Lilce przyda. O, i od razu jeszcze dziewczyny, słuchajcie, jaja zbierają.
Ubrona.
Lili, jak ty skończysz z tą jajeczniczką, to zawołasz Aśkę na posiłek. Słuchajcie, kochani, prawdopodobnie to jest przedostatni odcinek. Tak, następny odcinek będzie odcinkiem ostatnim z tej serii z windenburskich przypadków Lilki i Aśki. A to z tego względu, słuchajcie, że no już nie ma tu za bardzo co robić. Ja już bym chciała iść z dziewczynami, słuchajcie, dalej, czyli wiecie, po prostu, żeby dziewczyny zaczęły sobie układać już fajnie życie z chłopakami, zaręczyny, ślub, dzieci i tak dalej.
Oopla.
Ale słuchajcie, nie rozstajemy się na zawsze z dziewczynami, absolutnie nie. Ja mam w planach wrócić tutaj do naszych dziewczyn, kiedy w końcu uraczą nas małymi dziećmi, cholera, w tych Simsach, w tej czwórce, bo szału dostaję, słuchajcie, jak kolejną właśnie rodzinkę Mam chować, tak powiem brzydko, mam chować w ten sposób, że mi z kołyski będzie wyskakiwało, słuchajcie, 8-9-letnie dziecko, to mam normalnie już dość.
Kimba Darfy. Dasha Fwibs. Korb, huh?
Dlatego postanowiłam, żywię tak w głębi duszy <laughs> taką nadzieję, że w końcu te małe dzieci, słuchajcie, pojawią się tutaj w The Sims 4 i będziemy mogli właśnie zacząć znowu rozgryweczkę tutaj z naszymi dziewczynami i żeby one właśnie miały te małe dzieci, a nie tylko niemowlak i pyk, zaraz dziecko w wieku szkolnym.
Dravoice Nerzi. Warb. Tongi Defui Nudge. Wabarani Bainu. Pandolza Pau.
I tak sobie postanowiłam, że tak zrobię, także to jest taka moja rodzinka wielopokoleniowa. To już jest drugie pokolenie, którym ja aktualnie tutaj gram, bo zaczynałam Solveig, to jest ten sam save. Zaczynałam Solveig, to jest córka już, prawda, Solveig Anokiego.
Yes, Yikina! Markle Fino.
Drugie pokolenie i mówię znowu, kurczę tupy, gdzie dzieci będą takie, wiecie, jak to jest w tej czwórce.
Sila Beluga. Wolfie. Dopti Fin. Florib Essenoi. Brainim Pugna.
Dlatego postanowiłam, słuchajcie, tak zawiesić, powiedzmy, tę serię. Właśnie poczekamy sobie, co tam się wydarzy dalej, czym nas uraczą twórcy, autorzy właśnie The Sims 4. <clears throat> Przepraszam, odchrząknęłam. I sobie wrócimy do dziewczyn. Oczywiście, że tak. To nie jest tak, że ja tutaj już kończę i nigdy więcej się z nimi nie zobaczymy. Po prostu chciałabym, żeby to się jakoś rozwijało fajnie, kurde, a nie znowu pojedziemy z tym koksem, jak w każdej jednej z serii z The Sims 4.
Lusana Zarspa. Sana. Ganira. Lume Gloss Bispa. Rena. Bena Wexa.
Poza tym, kurde, nie mogę tego mu schować.
Kipane.
No nie, no rzeczywiście nie.
Dizi Wag.
Dobra, dziewczyny, pojadłyście, wracajcie już do domu, bo tam chłopaków zaraz sobie zaprosimy. Poza tym powiem wam szczerze, że The Sims 4 na razie jest tak ograniczoną grą, to znaczy no nie ma za bardzo tu co robić, jeżeli chcielibyśmy sobie prowadzić wolną rozgrywkę, taką luźną, prawda?
Uh-huh.
Więc no stwierdziłam, że właśnie z dziewczynami się na jakiś czas rozstaniemy. Aśka, rzeczywiście troszeczkę przybrałaś, ale wyglądasz naprawdę bardzo, bardzo korzystnie, ci powiem. No i tyle ją widzieli. <laughs> A tu co znowu? Jakie obiekty usunięte? Przecież wszystko mam. Aha, tu chyba tak miałam. Tu chyba tak miałam.
Laksa.
Jeju, jeju, dziewczyny. Słuchajcie, zaproście chłopaków. Czy to w ogóle będzie możliwe? Arun. Zaproś na wspólny urlop. Lili, ty zaproś Jamie'ego. Zaproś go tu. Asia, ty już zaprosiłaś Aruna? Gdzie on? Nie widzę, kurczę. Chodźcie, dziewczyny, na zewnątrz. Tu jedzenie jest, żarcie jest. Wkurza mnie to, kurczę, no ale już tego nie mogłam usunąć, bo bym musiała zakończyć dziewczynom tutaj urlop. Także Asiu, zaproś do ogniska, czy oni już będą? Nie, nie ma ich jeszcze. To Lilkę tylko weź. Chodźcie tutaj, dziewczyny, poczekamy sobie może chwilę. W ogóle zaproś... Chyba jest, czekajcie, chyba tu jest Arun. Jest Arun, a Jamie? To jest Jamie? Tak. No to chodźcie, chłopaki. Dlaczemu oni tu nie przyjdą? Dlaczemu? Zawołać ich nie możemy. Co oni? <laughs> Oni sobie tam, słuchajcie, ploty, srelum polelum.
Quas Elcher, Lancy Chi, Lindsay Sharg.
Chłopaki, dziewczyny na was czekają. Słyszycie? Arun tak lata.
Jessene
Plunkas Rabana. Oh, Swapo.
<laughs> Dekolt, ma dekolt.
Filbar. Nubim. Itba.
Kurde!
Oh.
Nie, czekajcie, jestem na Aśce. Więcej opcji romantyczne.
Prapampe.
Chodź tutaj, pocałuj go.
Busla Jeffra. Kif.
Nie wiem, skusimy ich.
Borpatanahe.
A ty jak się czujesz?
Tumba.
Aha, Lilka poszła się wysikać. Dobra, niech ona się pójdzie wysiusiać.
Bam Farmu.
Bo ten, później się będzie źle czuła.
Nibahana.
Chłopaki, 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 wy przyjechaliście tutaj do dziewczyn, chciałam wam powiedzieć, a nie pokładać się na <laughs> jeden za drugim stałem. <laughs> Jezus, Jezus! Chodź, Arun. Jamie ma plecy, słuchajcie. Ej, <laughs> to było dobre teraz. Yeah, yeah, doping! Doping skrzydłowego. Chodź tutaj też, popraw mu humor i też go pocałuj. W ogóle mieliście tam pójść do tego, do domku.
Naya Floof.
Jezu, ej, chłopaki, błagam was. Na serio, jeszcze misiu idzie tam z tyłu.
Oh, Zappelnorf.
Poplotkuj z nim, więcej opcji romantyczne, jeszcze raz go pocałuj.
Branca Flanoba.
Narshkul Canafe.
Więcej opcji.
Lavar.
Oh, Maybo.
Misiu, weź się strać.
Tina.
Okaż mu czułość.
Ah, Franga Zarib.
Biednie Lilka. Misiu mi tutaj się wtrążolił, słuchajcie.
Swafa Capriz Harthrick. Fample.
Dag dag.
Przepraszam, brakuje nam prywatności tutaj.
Samba.
<laughs> Czy nie uważacie, że brakuje nam <laughs> Jamie?
Shabbat. Khalifa Gribix.
Septo.
Yeah!
Tatiduni.
Jamie, słuchajcie, kibicuje tutaj ten.
Yes.
Okaż czułość, ale kurde, ludzie. Wiecie co? Zrobimy tak. Chodźcie tutaj wszyscy teraz do ognicha. Zaproś do ogniska wszystkich. Chodźcie. Ten misiu nam się straci stamtąd.
Tuka? Oh.
Jezu, ej, jaka jazda. Kto to jest w ogóle? To jest jakaś Jadzia. Idź.
Oh.
Idź, Lilka. Zaprosiłaś wszystkich do ogniska i zostałaś sama. Aśka, co ci się stało? <laughs> Widzieliście to. Ktoś by musiał rozpalić. Rozpal. Rozpal i opowiedz historię, słuchajcie.
Wissa dip.
O jakimś tam... Dlaczego nie mam Jamie'ego? Dlaczego Jamie nie chce słuchać mojej historii? Pochwal szczerze Jamie'ego. Więcej opcji romantyczne. Pocałuj go.
Tatuni. Sepsito.
Asiu, ty możesz zaprosić wszystkich albo opowiedzieć ten baśń wszystkim? Nie, możesz tylko... Dlaczego Jamie nie chce słuchać opowieści? Słuchajcie. Słuchajcie, dlaczego on nie chce słuchać. Romantyczna muzyczka. Pocałuj go jeszcze.
Chedstrasa.
Lili, usiądź sobie. Usiądź i rozmawiaj tutaj, o. Jamie coś, słuchajcie, sobie piecze. Coś, nie wiem, coś niewidzialnego. <laughs> Jakąś niewidzialną piankę. Rozmawiać troszeczkę. Chłopcy, jesteście niezbyt ubrani tutaj.
Sharp
Pod klimat granitowych kaskad. Wiesz co, Asia? Zapytaj Jamie'ego o ulubionego autora, bo fajnie by było, jak ty byś miała również z nim dobre kontakty.
Vips Wabitabi.
Poschlebiaj mu trochę.
Bob Fennig.
Nie cierpię, jak simowie mi się przesiadają.
Shabadib.
Jezu, jak ja tego nie lubię.
Rehabil.
<laughs> Ty, bo nas tu wszystkich swajczysz zaraz, Jamie. Niech sobie Asia trochę z nim porozmawia, bo to jest, kurczę, chłopak jej najlepszej przyjaciółki.
Bonnie Zabu. Zubara. Yibo.
Dobra, daję takie...
Zappin Quantabini.
Zapytaj go o zawód.
Imre.
Lili, ty masz fajny kontakt. Wow, wow, wow.
Shirsha Kibaru. Winalba.
Opowiedz śmieszną historię. Wow, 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 słuchajcie, było tutaj do tego. Do tego się odnosiło, jak mało paska przyjaźni ma Lili ze swoim bratem.
Swab. Eva.
<laughs> Wow, wow, wow.
Trouble Nursery.
Tak, to była moja reakcja na to.
That's it.
Pochwal szczerze i zapytaj, jak minął dzień.
Vazib.
Flexi.
Cleva
Dobra.
Darzidoba.
Zarps.
Tutaj się musimy wszyscy zaprzyjaźnić. Ta czwórka to w ogóle musi być tutaj ekstra mega zaprzyjaźniona.
Batuni. Sepsico. Muiba Q2O.
Zaprzyjaźniona.
All Bay.
<laughs>
Yay.
Dobra, jak tam, Asia?
Fine Spino?
Super.
Aha.
<laughs> Prawie równo.
Quick.
Fajnie, podoba mi się to, że właśnie co jakiś czas ktoś tam dorzuci coś do ogniska.
Karamusti.
Nie! Gdzie? Gdzie? Dlaczego on idzie? Ej, czy on gdzieś pracuje? Czekajcie chwilę. Zatrzyma się, jak Lili będzie chciała jeszcze z nim rozmawiać?
Oh, Lempima.
Ej, on chyba pracuje, Arun. Czy on jakąś robotę sobie, słuchajcie, wziął pod naszą...
Cool.
Ej, Jamie! Ale ja was zaprosiłam na wspólny urlop! No, żeż wy... Nie, Jamie jest. Jamie tutaj gdzieś się, słuchajcie, będzie kręcił.
Starbadoo.
Asiu, znowu zostałyśmy same.
Kibane.
<laughs> Żartuj o politykach i... Nie wiem, poplotkujcie sobie trochę, dziewczyny. No nie wiem, no kurczę, Arun gdzieś się stracił, ewidentnie po prostu pomachał.
Chedgasa.
Myślę, że poszedł do pracy. Myślę, że on gdzieś pracuje właśnie. Musimy go zapytać o zawód. Kurde, nie przypuszczałam, że... To znaczy nie przypuszczałam.
Lamina Galfa Wati.
Mogłam się tego spodziewać, bo Simy bardzo lubią sobie podejmować różnego rodzaju kariery za naszymi plecami, prawda?
Limbo. Shishay. Yeah, bueno. Yabao Neshawepka.
Nie podoba mi się to, ale że właśnie, że Aśka zostanie sama tutaj.
Chose a Quizak. Yeah.
A Jamie jest jeszcze z nami? Pewnie na komputer poszedł. Nie, Jamie sobie chyba też, słuchajcie, poszedł. On chyba nawet pomachał, prawda? A jest tu, słuchajcie. Jest Jamie. O, Lili, chodź! Złapiesz tutaj ten, złapiesz motylki, bo ja będę chciała ci właśnie podnosić cały czas to zielarstwo. A tak w ogóle mogłabyś coś tu ten, przyrządzić jakąś miksturkę. Ile ty masz tego zielarstwa?
O, dopiero trójka. No to mało. Weź jakąś miksturę przeciw owadom wam się tu przyda. Fajnie, Jamie, że przyszedłeś z powrotem, bo sobie z tobą porozmawiamy, pożartujemy trochę o modzie i porozmawiamy o gotowaniu. Zaprzyjaźnimy po prostu Aśkę z Jamie.
Yuada.
Poschlebiajmy jeszcze trochę. I możesz się z nim podzielić pomysłami. Okej. Słuchajcie, Lili mnie nie słucha, idzie sobie na komputer. W ogóle tak, kazałam ci złapać motyle, które właśnie już, słuchajcie, odfrunęły. <laughs> Zrób tą miksturę, maść przeciw owadom. Słuchajcie, tak się zastanawiam, mogę tutaj zorganizować spotkanie?
Watuni. Sepsito.
Hej, mogę tu zorganizować spotkanie. Fajnie, ale w sumie nie, no nie będę tego robiła. Dziewczyny są na wakacjach, jakby nie było, nie? Fajnie, ale fajnie, że można. Wiesz co, Asiu, ty piszesz książki i aktualnie piszesz książki fantasy, więc... Nie, nie, nie idźcie, oni chyba idą oglądać ten, chmury. Opowiedz historię, właśnie baśń o trollu. Dlaczego on nie chce słuchać? Nie, to bez sensu, to nie, to niech oni sobie patrzą tutaj w chmurki. Lilciu, gdzie masz ten? Już zrobiłaś. Wiesz co, zrób jeszcze jedną. Nie, chodź, zostaw ten komputer. Koniec, nie ma komputera tutaj. Jesteście na wakacjach. Macie się fajnie bawić. W ogóle Asia tak, no kurde, nie ma tego Aruna, wkurza mnie to. Chyba że go spróbuję jeszcze wieczorem, słuchajcie, tutaj zaprosić na ten wspólny urlop, bo chciałabym, żeby noc dziewczyny sobie spędziły po prostu ze swoimi chłopakami. Rano już wracają do domu. Także fajnie by było, jakby były pary, prawda? A nie Aśka będzie sama, bez sensu. Jamie i Asia się teraz bardzo przyjaźnią. Fajnie, o to mi chodziło. Pokażcie się. No, super, właśnie o to mi chodzi. A niech sobie leżą, niech sobie patrzą w te chmurki. Tu jest tak pięknie w tych granitowych kaskadach, że nie wiem, no zobaczcie. Przepięknie. Cześć, Lilciu. Zobaczcie sobie, jaki zrzucik będzie piękny. <laughs> O, jaki będzie piękny zrzut. <laughs> Dobra, bo znowu sobie tutaj w focie strzelam sama dla siebie, tak moje zboczenie. Słuchajcie, powiem wam, że nawet mam pomysł, kurczę, właśnie na kontynuację tutaj serii z dziewczynami, ale tak jak mówiłam już wcześniej, że bardzo, bardzo bym chciała, żeby dziewczyny już miały te dzieci, słuchajcie, pomiędzy właśnie tym noworodkiem a tym dzieckiem w wieku takim szkolnym, ale kurde, no mam nadzieję, że wkrótce to się pojawi. No myślę, że to się w ogóle pojawi. Myślę, że to się pojawi, że nie zawiodą nas, kurde, pod tym właśnie względem i... Jezu, jak lubię tą piosenkę.
Ona jest taka strasznie optymistyczna, pozytywna i znowu po prostu zmieniam temat, słuchajcie, z tematu. Ja w ogóle tak czasem się zastanawiam, jak wy ogarniacie moje gameplaye, bo ja do was czasem coś mówię i przerywam i zaczynam mówić o czymś innym, następnie znowu o czymś innym i w ogóle wiecie co? Puszczę sobie to tak na wysoką właśnie głośność i sobie troszeczkę posłucham tej piosenki, bo strasznie mnie ona pozytywnie nastraja. O! <laughs> To słyszymy się za chwilę. Bim, bim, bim. Dobra, słuchajcie, bo moje simy się rozlazły, nie wiem, co się dzieje. Aśka! Fajnie. O, zainspirowałaś się, kochanie. Patrzyłaś w chmurki. No właśnie, teraz sobie idzie Lili popatrzeć w chmury, a Jamie w tym czasie, słuchajcie, gdzieś się kulo. Gdzieś się tu po chacie kulo pewnie, ale gdzie on się kulo? Tu się kulnął. <laughs> Jamie, tu żeś się kulnął. Oliwia, hej, to ja, Oliwia, chcesz gdzieś wyjść dziś wieczorem? Kurczę, Oliwia, my jesteśmy na wakacjach. No jak to, co ty nie wiesz? Wiecie co, Asię zostawię, niech ona sobie maluje. Bardzo fajnie jej to wychodzi, proszę bardzo. Tak, pamiątkowe zdjęcie musiało być. Zobaczcie sobie ten księżyc, po prostu to jest magiczne. Wiem, że tam ktoś do nas dzwoni, ale zlewam to, bo się jaram po prostu wschodzącym księżycem. I co zastanawiające, to te orły, słuchajcie, latają 24 godziny na dobę. Tutaj nad tą rzeczką. <laughs> Zawsze, słuchajcie, zawsze te orły tutaj krążą. Oreły. Wow, Asia, ale fajny obraz machnęłaś. Jeszcze chyba takiego nie widziałam. Ciekawe, co to za obraz. Tak, słuchajcie, mówię do was i towarzyszy nam wschodzący księżyc, ale to wygląda pięknie, prawda? Masakra, chyba z 20 zdjęć zrobiłam. Dobra. Słuchajcie. O Jezus, jaki tu jest romantyzm. Widzicie, Aśka się tam, słuchajcie, zachwyca wschodzącym księżycem, a tutaj takie rzeczy się odbywają. Otworzymy sobie tutaj tę lodówkę, bo tu jest... Wiecie co, może tej zupy nie będziemy tak jeść, ale szarlotkę weźmiemy. Lili, zawołaj wszystkich na posiłek. Ty sobie jeszcze mleko pijesz do tego, dziewczyno. Nie, ty chyba chciałaś sprzątnąć. Zawołaj wszystkich na posiłek, niech sobie tutaj zjedzą. Asia w ogóle głodna właśnie, także weź sobie szarlotkę. Lili wzięła sobie drugą porcję, a kto jej, ale mi się przycięło chamsko, a kto jej, słuchajcie, zabroni.
Oh, Wasabes.
Także, gdzie jest Jamie? Gdzie jest Jamie? Przecież, kurde, wołaliśmy na posiłek, powinien już tu być. Wyrzucę to. Jeszcze tu była szklanka gdzieś, tylko ciężko mi ją... O, tu jest, dobra.
Chimere Jabeen Slawfish.
Gdzie jest Jamie znowu? A wiecie co? Smolę go. Smolę go. Kto tu porozpalał w kominku, kurczę? Czy myśmy rozpalili w kominku? Ja już nie pamiętam, powiem wam szczerze.
Nie widzę go. Ta piosenka też jest fajna. <laughs> Masakra ze mną, nie? Trzeba by to, słuchajcie, trzeba by to sprzedać. Albo wiecie co, weźmiemy sobie to. Mogę to wziąć? Dobra, Asia, schowaj to do wyposażenia, bo ja nie mogę tego wziąć. Zjedzcie sobie. Słuchajcie, Jamie'ego nie ma, Aruna nie ma. Może Asia jeszcze spróbujesz go tutaj zaprosić?
Oh, Wasabez.
On nie, nie możesz go zaprosić. On chyba gdzieś tu łazi, nie mam pojęcia. Zawsze mam problem, słuchajcie, z utrzymaniem moich simów na miejscu, jeżeli zapraszam właśnie kogoś obcego, kogoś, to znaczy obcego. O, pięknie dziewczyny, po prostu piękne, piękne, piękne z was ogrodniczki. <laughs> Hasioczkowy ten, hasioczkowy, tak, śmieciowy krzaczek, hasioczkowy krzaczek. Jesus. Aśka, zaraz się zesmolisz w gacie za przeproszeniem i będzie wstyd. Chodź, skorzystasz sobie. Fajna muzyczka leci. Wiecie co, ja już kładę dziewczyny. No nie ma, chłopcy się gdzieś, kurczę, pogubili. Wiecie co, tak, wiesz co, Asiu, chodź tu, skorzystasz. Możesz wziąć prysznic, jest tutaj prysznic, jest. No i połóż się. Ktoś mi się pytał, słuchajcie, dlaczego Asia śpi tutaj w tej sypialni rodziców od Lilki. A dlaczego bym nie miała tam spać? Dlaczego nie może tam spać? Lilka tu miała zawsze swój pokój i ona sobie tutaj śpi. A Asi odstąpiła po prostu sypialnię rodziców i tyle. Skorzystaj sobie, Lili, i słuchaj, i śpij. No chciałam zakończyć, słuchajcie, tutaj dzień Barabara, no. Ale chłopcy po prostu sobie poszli w cholerę i tyle. <laughs> Nie mieli nastroju, no facetom też się zdarza, widzicie, no. Nie mieli po prostu nastroju. I poszli sobie w cholerę. I jeden, i drugi. W ogóle Arun to podejrzewam, że właśnie gdzieś tam poleciał do pracy, ale jeżeli chodzi o Jamie'ego, to nie wiem. Chociaż Jamie też pracuje, bo on pracuje w policji. Od 9 do 18, także no... To nie. Arun? Nieznany. Ty też nie wiesz, gdzie on pracuje? Dobra. Nieważne. Nie ma ich. No tak czy siak ich nie ma. Asia pięknie śpiewa, jak to Aśka pod prysznicem. Lili? Dobra, dziewczyny kładą się spać. Słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. W następnym odcinku widzimy się już w Windenburgu, gdzie no, została nam do ukończenia tylko łazienka na górze i ona już będzie prawdopodobnie ukończona, kiedy właśnie <laughs> zaczniemy ten odcinek. I tak właśnie pożegnamy się z naszymi dziewczynami na jakiś czas, kochani.
Tak, jeszcze się tak rozglądam, wiecie, czy tutaj nie ma gdzieś chłopców, ale nie, no nie ma. Nie ma, nie ma chłopców, słuchajcie, rozglądałam się jeszcze tutaj po okolicy, ale niestety nie ma, słuchajcie. Gdzieś przepadli, mają ukryte jakieś swoje życie, słuchajcie, <laughs> drugie życie simowe. Okej, kochani, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przesyłam wam buziole i do usłyszenia w kolejnych moich filmikach. Pa, pa! A oreły latają! Oreły latają jak latały 24H. <laughs> Pa, kochani.